Piątkę? Tak? W hotelu mi dasz? W hotelu? Nagrywaj tego! No, boisko jest naprawdę dobre, bo byliśmy tam też, byliście zobaczyć, jest naprawdę dobre. Także wykorzystamy je maksymalnie. Najpierw poznamy boisko. Pouderzacie sobie na pięć metrów, na dziesięć metrów, na piętnaście metrów same podania. Po rozgrzewce, później zrobimy krótkiego dziadka też, żeby się dopasować do tej powierzchni. I później przejdziemy na ten pierścień taki, który robiliście z trenerem na boisku. Zrobimy go dwa razy dwanaście minut i później zrobimy krótką grę na skróconym polu gry. To będzie pierwszy trening taki adaptacyjny. Po południu będziemy mieli taktyczną rozgrzewkę, ale to już wszystko dowiecie się o szczegółach przed drugim treningiem. Żebyście byli przygotowani, będzie fragment gry dziesięć na sześć. Później przejdziemy też do doskonalenia fazy pressingu. Wszystko panowie, piętnaście po dokładnie zaczynamy. Jeżeli chodzi o sprawy, jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Młodzież. Jesteście w kontakcie za każdym razem z trenerem, co potrzeba do treningu, jak trzeba przygotować boisko. Musimy sobie w tym pomagać, nie ma nas dużo, ale będziemy sobie w tym, żeby organizacyjnie poszło i wykorzystać każdą minutę. piętnaście po spróbujemy zacząć ten trening.
Pozdrawiam, mamo.
Zaczynamy standardowo od rozruchu w biegu, potem przejdziemy sobie już na część taką ogólnorozwojową i pójdziemy dalej do treningu. Panowie, wszyscy jesteśmy razem, dawaj, zapraszam. Zejdź nisko, raz, góra, dwa, góra, przód. Hop, dwa, wyhamuj, wyhamuj. Tak, i do pozycji obronnej od razu, tak, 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 tak.
Panowie, zbieramy.
Fizyczny, bo będziecie biegać i macie aspekt mentalny, bo musicie zdobywać bramki.
Panowie, żeby to było przyjęcie kierunkowe, czyli Dominik się otworzy, zagra mu silny pas, pierwszy kontakt w ruchu, no i zagrywamy piłkę. Fara, wychodzisz, zbijasz, Moncie wpuszcza w korytarz, wkładka do małych bramek. Yy...
Tak, judgment.
Brawo, Anto.
Piotrek, Słodek, Wito, Kamyk, Lechu, Gip, yy, Muszka, yy, Kuba i z przodu na dziewiątce Szymon. Chodźcie jeszcze wytłumaczę zasady gry. Na swojej połowie ograniczymy kontaktami. Dwa kontakty macie, jak rozgrywacie piłkę na swojej połowie. Wszyscy zawodnicy, nieważne czy to pomocnik cofa się na swoją połowę. Tam macie na połowie przeciwnika dowolność.
Daniel!
Dobra, nasz.
Czas, para, czas, para! Dawaj,
Czas, raz, raz,
jest, jest!
Czas! Dawaj dół, dawaj dół! Z nim Barto, z nim! Stój Barto! Linia się będzie biegał!
Lewa tam, lewa, lewa!
Brawo, Stasiu!
Stasiu! Super!
Lewa! Jestem, jestem!
Rośnie!
Środek!
Dobre, dobre.
Brawo!
E, żółci zabierają tą bramkę tam, e, niebiescy zabierają tą bramkę tam. No, jest dużo lepiej. Podstawą totalnie jest organizacja. Widzicie, że mamy boisko na półtorej godziny i ono nam w zupełności wystarczy. Będzie intensywnie, eliminujemy żadne spóźnienia, tu nie może być żadnej obsuwy. Tak jak na boisku jest obsuwa, tracimy bramkę, to tutaj jest to samo.
Po rozgrzewce będziecie mieli przygotowane koszulki, podzielimy się tutaj grupa defensywna, czyli czwórka obrońców pójdzie z trenerem plus jeden defensywny pomocnik i będzie to Natan, ty będziesz w obydwu grupach. E, mm, dwie czwórki obrońców, i, a ofensywni zawodnicy pójdą ze mną na tamtą ćwiartkę i tam zaczniemy i później będziemy robili takie mini schematy, mini nasze zasady w rozegraniu akcji, wypełnianie pola karnego, ale w mini zasadach. Później przejdziemy do gry dziesięć na sześć. Trzech zawodników, którzy nie będą ofensywnych uczestniczyło, pójdzie z Mariem na uderzenia na bramkę na dziesięć minut, później będzie zmiana. Zaczynamy z trenerem, ja przygotowuję koszulki, zaczynam z ogólnorozwojówką i później przechodzimy od razu do piłki.
Dominik, weź piłkę, bądź kocie.
Oko. Gdy on wyrzucą do góry, jest kontakt względem mnie.
Dodaję teraz siebie. Poruszamy się tyłem. Poruszamy się tyłem, tylko tyłem się poruszaj, tyłem.
Brawo!
Żenia i Kula, a różowe koszulki też na tej połowie zostajecie. Klimuś, e, Piotrek, Słodek i Wito. E, zostaje jeszcze Natan tutaj.
Mateusz, wy jesteście na razie nie bez pressingu, jesteście na środku. E, wy rozgrywacie piłkę od bramki. Naszym celem jest zdobycie małej bramki, jednej, drugiej albo trzeciej, ok? Pierwsza faza.
Czas, czas. Dawaj, dawaj.
Okej. Okej, już.
Lec! Tak, musicie połamać. Czasami możesz ty wyjść wyżej, może Fara iść na to, ale chciałbym, żebyś to ty był. Graj!
Jest. Leć. Ja ciągle oglądam. Czas.
Brawo! O to chodzi, Fara. Tak samo, Szymon, możecie z, z Kubą pozamieniać. Hop, jedziemy.
Lec! Jest!
Jedziemy, hop. Ostatnia akcja. Dobrze, dobrze, oni zmienili, ale bardzo dobrze. Hop.
Czas, trzymaj! Idzie szeroko wrzut, brawo!
Tak!
Łapiemy środek!
Brawo!
Stój, stój!
Brawo, Słodek!
Jest Szymon! Szymon!
Eee. Jedna uwaga. Eee, Piotrek, najważniejsza rzecz w piłce nożnej.
Nie od tej strony.
W momencie, jak jest piłka niezagrana, a ty startujesz. Nie wiesz, co się wydarzy. Będziesz już na przedniej nodze i nie wiesz, co się wydarzy. W momencie ma przygotowaną piłkę. Antek, miej przygotowaną do długiego podania, tak jak miałeś. Nie możecie się kleić tak jak teraz, bo każdy dobry zawodnik was e, skręci. Ustaw się wtedy za nim. Dopiero atakuj, jak piłka jest w powietrzu. Atakuj z takiej e, odległości, z ustawienia bokiem. Bo tu się robi problem wtedy. Jedziemy!
Ja, ja!
Nie wyprzedzaj, muszka, Stasiu.
O, na środku kończymy.